Pan Robótka! Hej! Pan Robótka! Pan Robótka, Pan Robótka! Pan Robótka! Pan Robótka! Pan Robótka!
Nadjeżdża Pan Robótka.
Cześć! Dobrze was widzieć! Jeżdżę właśnie moim robótkowozem i myślę, co się dzisiaj wydarzy. O!
Wow! Tutaj Toki! Masz nową wiadomość!
Cześć, jestem Ala.
Cześć, Alu! Potrzebna ci pomoc?
Tak, panie Robótko.
Zaraz tam będę. Jestem! Cześć, Alu! Jak mogę ci pomóc?
Zróbmy kosmiczny obraz.
Kosmiczny obraz! O! Zawsze chciałem polecieć w kosmos. Uff. Kapitanie Alu, zacznij odliczanie!
3, 2, 1, start!
Lecimy! Uhu! Ha, ha! Hej, Alu, wpadłem na świetny pomysł! Więc spróbujmy! Użyjemy wody i gąbki, by zrobić kosmiczny obraz z rakietą lecącą przez kolorową galaktykę. Zróbmy to!
Zróbmy to!
Ale najpierw musimy mieć miejsce. Ha, ha!
Jej!
Potrzebne nam też rzeczy z komódki. Zaraz wracam. Kolorowy papier, karton i pędzel. Jaskrawe farby różnych kolorów. Klej i takie kolorowe naklejki. A, potrzebujemy też wodę i gąbkę. Poprośmy o pomoc. Skrawku, potrzebujemy wodę i gąbkę. Pomożesz nam? <laughs> O, Och, skrawku, dzięki! Spójrzcie tylko, woda i gąbka. Pięknie! Muszę być ostrożny. Więc, Alu, oto co dzisiaj zrobimy. Kosmiczny obrazek z odjazdową rakietą lecącą poprzez kolorową galaktykę. Jesteś gotowa?
Tak.
A co z wami? Czad, zaczynajmy więc! Na początek musimy zrobić sobie taką specjalną wodną mieszankę, która składa się w połowie z farby i w połowie z wody. Teraz musimy to dobrze wymieszać. Proszę, weź ten pędzel, Alu, i zacznij mieszać. Świetnie! Możecie zrobić mieszankę z każdym kolorem farby, jakiego chcecie użyć. Wybór należy do was. Doskonale! Mamy już wiele kolorów wodnej mieszanki, więc najwyższy czas, by przynieść karton i zmoczyć go mokrą gąbką. Pędzlem naniosę wodną mieszankę na karton. Tak, wspaniały efekt. Spójrzcie, jak mieszanka wsiąka w papier. Pamiętajcie, by użyć wielu jaskrawych kolorów, a następnie zostawić do wyschnięcia. Już wyschły i są bardzo kolorowe. A teraz zrobimy rakietę. Odrysujcie swój kciuk na kolorowym papierze i zróbcie z tego rakietę. Teraz na żółtej kartce narysujcie płomień. Ostrożnie wytnijcie oba kształty. Teraz dodajcie trochę detali poprzez naklejenie kolorowych naklejek. Pomóż mi trochę, Alu. Przesunę to tutaj, a ty przykleisz na rakiecie okna. Świetnie, Alu, nasza rakieta jest gotowa. Teraz przenieśmy ją na to kolorowe, kosmiczne tło. Pomóż mi przy tym. Posmaruj tu z tyłu klejem. Dzięki. Świetnie. Najpierw przykleję płomienie, a powyżej rakietę.
Wspaniale, spójrz, Alicjo. Gotowe! Znam jeszcze wiele sposobów na robienie kosmicznych obrazów. Na tym jest wiele świecących gwiazdek wokół papierowego księżyca. Możecie też zrobić kosmiczny obraz z kolorowymi planetami. Alu, jak ci się podoba nasz kosmiczny obraz?
Piękny.
Świetnie, zrobione! To prawdziwe arcydzieło! Piątka! <laughs> Odlotowy kosmiczny obraz! Dobra robota! Pa! Ha. Ha, ha. Kocham jeździć robótkowozem. Słońce świeci, ptaki ćwierkają i... Co to za hałas? Ha, ha! Wiem, kto to taki. Ha.
Kształty to my. Kształty to my.
Ja jestem koło.
Ja jestem trójkąt. Ja jestem kwadrat.
Jestem prostokąt.
Kształty to my.
Kształty to my. Kształty to my.
Kształty to my.
Jestem prostokąt.
Co nam dzisiaj pokażą prostokąty? Czy już coś widzicie? Ha, macie jakiś pomysł? To jest krowa! Dobra robota! Czas wracać do komódki! Hehe. Och, cóż za cudowny dzień na przejażdżkę robótkowozem, prawda? O!
Czas na minutkę!
Hej, czas na minutkę! Zaraz tam będę!
Czas na minutkę, kochani! Dzisiaj zrobię coś używając makaronu. A, nie, nie chcę ugotowanych klusek. Potrzebny mi surowy makaron. Spaghetti. I użyję go, by zrobić makaronowe stworzonko. To jest mały, kłujący jeżyk, zrobiony ze spaghetti. Aby zrobić takie stworzonko, potrzebny nam będzie surowy makaron. Możecie użyć różnych rodzajów makaronu. Ja użyję dziś połamanych kawałków spaghetti. Potrzebne będą jeszcze pompon, plastikowe oczy i ceramiczna modelina. Wszystko to znajdziecie w sklepie dla plastyków. Za chwilkę wracam. Już mam. Oto modelina ceramiczna i plastikowe oczy. Czy myślicie, że uda mi się zrobić tego jeżyka w jedną minutkę?
Nie, nigdy!
<laughs> O, uda mi się. Muszę tylko być bardzo szybki. Ale spokojnie, gdy skończę, przypomnę wam, jak to zrobić. Gotowi?
Tak!
A co z wami? Czad, zróbmy to w minutkę!
3, 2, 1!
Włączam zegar! Robię dużą kulkę z modeliny i formuję nosek tak, by powstał ryjek. Właśnie tak. Teraz biorę pompon i mocuję go z przodu. Biorę plastikowe oczy i przyczepiam do modeliny. Jedno tutaj i drugie o tu. Pora na makaron spaghetti. Zrobimy jeżykowi kolce. Wpycham je w modelinę naokoło całego jeżyka. Ha, to skomplikowane, <laughs> ale zabawne. Jeśli robicie jeżyka w domu, poświęćcie na to trochę więcej czasu. <laughs> Ja muszę się śpieszyć. Dobra, trochę tutaj. <laughs> I jeszcze tu. Tutaj z przodu i jeszcze tutaj. Kolejny kolec. Och, musi mi się udać. Dalej, jeżyku, jeszcze kilka kolców. Jeszcze ostatni włożę tutaj i nasz makaronowy jeżyk gotowy! Tak, zasługuje na aplauz, bo nie było to proste, ale jeśli macie więcej niż minutkę, możecie pomalować swojego jeżyka. Tak jak ja tego tutaj, bardzo ładny. A jeśli macie jeszcze więcej czasu, zróbcie więcej stworzonek z różnych makaronów. Może zrobicie takiego makaronowego pomarańczowego potwora?
Albo nakrapianą ośmiornicę z makaronową muszką. Możecie też zrobić groźne stworzonko, jak ten krokodyl z makaronowych muszelek. Tak jest, panie krokodylu, zrobione w minutkę.
Wystrzałowo, panie Robótko. Tak.
Tak jest! Stworzonka z makaronu. Spróbujcie sami. Teraz przypomnę wam, jak to zrobić. Jeszcze raz spójrzmy, jak zrobić jeżyka z makaronu. Uformujcie ryjek z kulki modeliny. Przyklejcie pomponowy nos i plastikowe oczy. Z makaronu spaghetti zróbcie kolce i wasz makaronowy jeżyk jest już gotowy. Spróbujcie zrobić go w minutkę. Dobra, muszę lecieć. Pa! No, a dokąd teraz?
Cześć, panie Robótko!
O, miło was widzieć.
Zgadniesz, co dzisiaj przedstawimy?
No, nie wiem. Spójrzmy na to.
Pomarańczowy.
Jestem niebieski.
Jestem żółty.
Jestem fioletowy.
Jestem czerwony. Jestem granatowy. Jestem zielony.
To jest budzik!
Dobra robota. Do zobaczenia. A teraz uważajcie. Cześć! Jesteście gotowi na niespodziankę? Ci mali robótkowicze nie mają pojęcia, że właśnie do nich idę. Cześć! Co za spotkanie! Wiecie, jak mam na imię? Nie rozumiem.
Pan Robótka!
Tak jest! Wszystko dobrze?
Tak!
Świetnie! Miło was poznać. Mam dla was wyzwanie, robótkowicze. Ha, ha! Spójrzcie, jestem farmerem. Mam farmerską czapkę, farmerskie buty, ale czegoś mi tu jeszcze brak. Traktora! Pomożecie mi zbudować traktor?
Tak więc Moniko, Asiu, Iwo, Bartku i Aniu, zróbmy to! Będziemy robić duży traktor. Robótkowicze, jaki on będzie?
Duży.
Duży. A jakiego będzie koloru?
Czerwonego.
Czerwonego, tak, to brzmi nieźle.
Zielony!
<laughs> Zielony traktor. A jakie kolory jeszcze tu mamy?
Niebieski!
Niebieski. Wykorzystamy też niebieski kolor.
Tak!
Świetnie. Jesteście gotowi, by zacząć robić traktor, prawda?
Tak!
Haha, zróbmy to. Haha, wspaniale malujecie. Co malujesz, Bartku? Co tam masz, powiedz?
Maluję siano.
Siano. Siano jest żółte. A ty, Aniu, co tam malujesz?
Przyczepę.
Przyczepę. Wspaniale. Oczywiście traktor jest niebieski.
Niebieski.
Haha, nieźle się bawimy, robiąc nasz duży traktor. Może wy zrobicie sobie mały traktorek w domu. Zróbcie znakomity traktor z przyczepą. Zróbcie i bawcie się nim. By go zrobić, potrzebne wam będą małe pudełeczka, klej, ołówek, puste pudełko, farby i pędzle, skrawki papieru, naklejki i dużo nakrętek. Najpierw sklejcie swoje pudełka w ten sposób. Następnie wypchnijcie tu ołówek, aby zrobić rurę wydechową. Z pustego pudełka zróbcie przyczepę. Pomalujcie pudełka mieszanką składającą się w połowie z farby i w połowie z gęstego kleju. Teraz weźcie nakrętki i przyklejcie je z dwóch stron na traktor i przyczepę, aby zrobić koła. By zrobić okna, przyklejcie kwadratowe naklejki. Nie martwcie się, jeśli nie macie naklejek, zawsze możecie przykleić wycięty papier. Weźcie resztę nakrętek i poróbcie z nich detale, jak felgi do kół albo światła. Możecie też zrobić detale ze skrawków papieru. Taśmą klejącą przyklejcie przyczepę do traktora i wasz odjazdowy traktor jest gotowy do zabawy. Haha, to naprawdę świetny pomysł. Musicie go wypróbować. Co teraz robicie, robótkowicze?
Robimy pole!
Robimy
Aha, pole! Chętnie wam pomogę. Rozłóżmy to tutaj.
Dobrze, musimy przyczepić dym w odpowiednim miejscu. Gdzie go damy?
Tam! Tak!
A, znakomicie. Dobra robota. Udało się nam! Zrobione! Yeah! Hej, to naprawdę piękny, duży traktor!
Panie Robótko, czas dla nas!
O, koniec na dziś. Mój robótkowy czas się skończył, ale wasz dopiero się zaczyna. Jadę odstawić robótkowóz do garażu.
Pan Robótka! Robótka, pan Robótka! Jeśli chcecie poznać więcej pomysłów pana Robótki, odwiedźcie naszą stronę internetową, której adres widzicie na ekranie.